Powstanie Etisoft Smart Solution było spowodowane rosnącym zainteresowaniem rozwiązaniami autorskimi Etisoftu. W ciągu siedmiu lat z małego startupu urosło duże przedsiębiorstwo skupiające kilkudziesięciu inżynierów o różnorodnych specjalizacjach niezbędnych do wytwarzania produktów wspierających przemysł cztery zero. Automatyzację z wykorzystaniem wózków A G V rozpoczęliśmy od obszaru produkcyjnego. Intrabot Lift przywozi puste palety pod stanowiska produkcyjne, a następnie odbiera gotowe wyroby i przewozi je na stanowiska konfekcji. Tysiące misji zrealizowanych przez naszego robota przyczyniło się do zmniejszenia pracochłonności w obszarze logistyki wewnętrznej, a także przekonało nas co do niezawodności systemu oraz elastyczności współpracy z E S S. Nasz Intrabot Lift ma na imię Bolesław i wdrożyliśmy go na Sowińskiego jako rozwiązanie testowe. Oprócz wsparcia logistyki wewnętrznej miał on również przekonać pracowników tutaj funkcjonujących do kooperacji z maszyną. Początkowo był to okres niedowierzania, że taki robot sprawdzi się u nas w zakładzie. W tej chwili wpisuje się w regularny proces i nikt nie zastanawia się, jest kolejnym członkiem zespołu. Zespół Etisoft Smart Solutions nie tylko dostarczył nam rozwiązanie robotyczne, ale zintegrował to rozwiązanie z naszymi systemami funkcjonującymi tutaj w Etisofcie. W całym etapie wdrożenia był bardzo pomocny i realizował te działania wspólnie z naszym zespołem I T. Również współpraca po wdrożeniu układa się fantastycznie. Każdorazowo potrzeby w zakresie modyfikacji systemu lub też usunięcia awarii realizowane są bez zbędnej zwłoki w profesjonalny sposób.
Sukces wdrożenia Bolesława przekonał nas do kontynuowania automatyzacji z firmą E S S. W naszym centralnym magazynie Diamond Business Parku na sześciu tysiącach metrów kwadratowych będzie pracowała flota kilkunastu robotów realizująca dostawy zarówno palet, jak i pojemników K L T, w których przechowywane są nasze wyroby. System będzie wspierał wszelkie operacje wykonywane w magazynie centralnym Etisoftu.